Witajcie na kanale ZeptoBox. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym dotarła do mnie stacja lutownicza i rozlutownicza. Jest to stacja, która jest, że tak powiem, budżetowa, czyli kosztowała około 600 zł. Dwa w jednym, czyli to jest lutownica i rozlutownica. Więc postaram Wam się pokazać, co jest w zestawie, bo mam do rozlutowania dużo tranzystorów w jednym z urządzeń. Normalnie mi starczała taka lutownica, dobra, tu jej nie mam w tej chwili w moim bałaganie. Starcza mi taka zwykła lutownica transformatorowa, no ale oczywiście trzeba temat trochę rozszerzyć. Ja nie lubię zajmować się elektroniką. Słuchajcie, to jest takie bardziej moje zajęcie z musu niż z przyjemności. No i teraz po kolei będę wyjmował. Czyli mamy w zestawie kabel zasilający na 230, samą stację, widzę oczywiście. Stacja ma właśnie złącze do lutownicy i rozlutownicy oddzielnie. Ja w dniu dzisiejszym będę musiał używać rozlutownicy. A, tutaj jest pompki podciśnieniowej. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze nie wiem, co to jest. Tu mamy jakieś dodatkowe przekłuwacze, szwameczki, te filtry jakby. No zobaczymy. Tu jest sama rozlutownica, która będzie lutować i wciągać. O to chodzi, tak, żeby tak było. No tu już rozbieram jakieś, o, tu coś jest, tak, nabój taki jakby, w który będzie, mam nadzieję, wpadać cyna. Na takiej sprężynce pomyślane jest również ta część lutownicy z grotem. Nie wiem, jak to będzie się sprawować. Oczywiście grot widzę gruby jak... To ja nawet w transformatorowej chyba tak grubo nie lutuję. No ale zobaczymy.
Do tego podstawa do odkładania i uziemienie. No to jest istotne przy... I tu jeszcze końcówka jakaś zapasowa. Dobra. To pudełeczko odkładamy. Już tutaj nic więcej nam nie będzie potrzeba z tego pudełka, bo już nic nie ma. <laughs> Słuchajcie, ach, Waldek mi cały czas powtarza, żebym trochę bardziej jajcarz był, bo jestem, a na tych filmach taki sztywniak. No i to tak jest, słuchajcie, jak robię tak, że tak powiem, film, no to taki poważny staram się być. Dobra, tutaj nic więcej nie ma, jest tylko do odstawiania jednego, drugiego. No i tyle. To teraz postaram się to wszystko zmontować, nie używając instrukcji. Będę to robił do Was jako do kamery. Tu druga z boku patrzy. W każdym razie dla mnie to powinno być dość logiczne. To jest do odstawienia rozlutownicy. Tak mi się zdaje, chociaż pewien nie jestem. I zaraz przyniosę tutaj płytę główną, którą chcę rozlutowywać i zobaczyć, jak to będzie. I tutaj podłączamy część rozlutownicy. Zakładamy wężyk. To jest podciśnienie, więc raczej tutaj nic uszczelniać nie trzeba, bo on będzie wciągał to powietrze, a nie wypychał. Więc to tak powinno działać. Część oczywiście lutownicza. Jest zupełnie inna wtyczka, więc pomylić raczej się nie da. Ustawienie, z tego co kojarzę, też jest oddzielnie do lutownicy, jak i rozlutownicy. A, czyli tu jest do lutownicy. No to może być, że do rozlutownicy nie ma po prostu, albo jest tutaj. Albo jakoś tak. Czyli to byśmy mieli jedno i drugie. To wrzucamy do pudełka z powrotem. Uziemienie mam w bolcu. <laughs> W bolcu w gniazdku. No to włączamy. Tu z tyłu jest włącznik. Nie wybuchło.
Jest to WEP 948 seria 3. Tamten jakby poprzednik był trochę... Dobra, czyli włączymy desoldering 350 stopni. No to zobaczymy, co tutaj mam coś. Jak na złość akurat tu nie leży. 170 już jest stopni. Czy nie mam jakiejś innej płytki akurat, która jest mniej... Mam, przecież tu leży, dobra. U mnie leży tego sporo. Tu jest na przykład kawałek zasilacza komputerowego i tranzystory mocy. I tutaj jest chyba tranzystor kluczujący. No dobra, w każdym razie jest dość paskudna tutaj cyna. Nie oblutuje, czyli tu jest z małą ilością ołowiu, czy też bezołowiowa cyna. I to się strasznie źle rozlutowywuje. Dobra, więc okazało się, że musi 3 razy zapikać. Wtedy będzie dobrze. Czyli teoretycznie rozgrzewamy i wysysa. To jest akurat ciężki temat, bo tu jest oryginalna cyna, czyli ona jest nie dość, że ciężko roztapialna, to jeszcze na dodatek szybko twardnieje, tężeje. Ale widzę, że sobie ładnie daje radę, słuchajcie. Zaraz jeszcze jeden rozlutuję, żeby wam pokazać. Jest na 350 stopni ustawione, więc jak dla tej cyny to naprawdę i tak superancko to bierze. No dobra, pokażę to wam, bo naprawdę dobrze wygląda. Tu zobaczcie te miejsca. Jak dla mnie jest ok. Tym bardziej, że to jest na oryginalnej cynie. No ale dobra.
Jak widzicie, tutaj pracuję już tą rozlutownicą przy inwerterze. Trzeba wylutować sporą ilość tranzystorów. No i rozlutownica się sprawdza. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak rozlutowuję tą płytę główną do końca, nie będę już męczył Was w tym odcinku, dlatego też subskrybujcie, aby dostać powiadomienie o następnym odcinku i zobaczycie, jak sobie to wszystko poradziło i jak przy okazji testować tranzystory takim testerem, który też Wam pokażę. Słuchajcie, jak zwykle zapomniałem wspomnieć o moim sklepie. Na sklep zeptobox.pl możecie wykupić sobie konsultację telefoniczną lub e-mail, czy ze mną po prostu porozmawiać na jakieś fajne zagadnienie, takie, na które chcecie mieć odpowiedź ode mnie. Także pytacie się, czy to jest ograniczone czasowo. No nieraz i z godzinę z ludźmi rozmawiam, tak? Chodzi o to, że jakieś jedno zagadnienie trzeba jakby do końca wyjaśnić. To nie jest tak, że zadzwonimy, czy zadzwonię, tak, i chwilę porozmawiamy. Oczywiście, jeżeli wyczerpany będzie temat, to jak najbardziej, ale czasami jest też tak, że dzwonię drugi raz, bo trzeba coś tam jeszcze się dowiedzieć, wyjaśnić, więc to nie jest tak, że konsultacja telefoniczna to jest tak, bach, te 5 dyszek. Niektórzy chcą płacić więcej, super. Dziękuję za to. Jest też dodane jakby wsparcie za 5 złociszy w tym sklepie. Możecie sobie kupić ją dowolną ilość. Chcecie mnie wesprzeć kwotą 10 zł, to 10 zł sobie wpłacacie. Bierzecie dwie sztuki tego wsparcia, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. To wsparcie idzie na to, co chcę Wam pokazywać, właśnie i przekazywać tą wiedzę, czyli ją oddawać jakby w cudzysłowie za darmo, ale mam nadzieję, że się znajdą ludzie dobrej woli. Zresztą mam już parę takich zgłoszeń, gdzie dość konkretnie chcą mnie wspomóc, superancko. Będzie do kupienia prądnica, czy jakieś konkretne rzeczy, tak żeby wiadomo było, że tak powiem, jaka część tego projektu została wsparta i co możemy dalej jeszcze fajnego zdziałać. Także sklep zeptobox.pl, zapraszam do korzystania z usług i z tych towarów, które są tam dostępne. Przypominam też, że szyję, tak? <laughs> Słuchajcie, dziwicie się. No szyję i wszystko, co jest z materiałów lekkich, maszyny mam bardzo nowoczesne do szycia, więc jeżeli coś macie do uszycia, tak jak właśnie tam jest półka do Opla Ampery, półka, bo dlatego, że półki są materiałowe w Opel Ampera czy w Chevrolecie Volcie, także Jeżeli ktokolwiek to potrzebuje lub coś innego, to wystarczy napisać do sklep@zeptobox.pl. Będę wyceniał wtedy ile, co, jak, gdzie. No niestety nie szyję rzeczy ciężkich, a to już nie o to chodzi, że nie mam maszyny nawet, tylko zwyczajnie nie mam czasu, <laughs> słuchajcie, no więc rzeczy ciężkich, tapicerki samochodowych i tak dalej, no nie szyję. Chociaż też to jest fajna sprawa i fajne być może zajęcie na przyszłość, więc też może się zastanowię, żeby to robić. Na razie, trzymajcie się. Dzięki za wsparcie i komentarze.